W Międzyzdrojach słońca nie brakuje, a termometry pokazują około 6 stopni. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. Dziś przez Polskę przechodzi front atmosferyczny, dlatego od Suwalszczyzny po południe kraju w wielu miejscach popada i deszcz, i deszcz ze śniegiem, na południu sam śnieg. Najwięcej rozpogodzeń spodziewamy się na Pomorzu Zachodnim, Ziemi Lubuskiej i Wybrzeżu Gdańskim. No i ciepło, jak na tę porę roku jest wyjątkowo. Od 4 stopni na Suwalszczyźnie do 6-7 na zachodzie. Najchłodniej na Podkarpaciu. Tu termometry pokazują zaledwie 2 stopnie. Jeśli chodzi o noc, to będzie troszeczkę zmian. Spójrzmy sami. Wiatr będzie już słabszy, delikatne opady śniegu w regionach południowo-wschodnich. Na pozostałym obszarze dość pogodnie. Jak na razie zimowe krajobrazy możemy obserwować tylko w górach, a rozpoczynający się niebawem styczeń również nie będzie mieć polarnego zacięcia. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. W nocy delikatne opady śniegu w regionach południowo-wschodnich. Na pozostałym obszarze dość pogodnie. Początkowo silniejszy wiatr, ale od zachodu stopniowo będzie tracił na sile. Słaby mróz na wschodzie do -1 stopnia, na pozostałym obszarze około zera lub niewiele powyżej. W Zakopanem spodziewamy się najpierw -2 stopni, a nad ranem -6. Delikatnie może popruszyć śnieg. Nowy rok przywita nas dużą ilością chmur, chociaż od czasu do czasu może pokazać się słońce. Rano popruszy jeszcze w górach, a wieczorem z kolei na Mazurach i Podlasiu niewykluczony deszcz przechodzący w śnieg. W całym kraju chłodniej. Temperatura będzie oscylować wokół 2-3 stopni, na wybrzeżu 4-5. Ciśnienie szybko będzie rosło. W Warszawie na barometrach zobaczymy 1017 hektopaskali. W czwartek zrobi się słonecznie, tylko na wschodzie chmur więcej, a słaby śnieg możliwy na początku dnia jedynie na Podlasiu. Najcieplej powinno być na Dolnym Śląsku 8 stopni. Poza tym od 3 do 5. W piątek nadal pogodnie, chociaż na wybrzeżu zachmurzy się i wieczorem może słabo popadać deszcz. Nadal dość ciepło jak na tę porę roku. Od 3 stopni na wschodzie do 6 na południowym zachodzie. W kolejnych dniach czeka nas spadek temperatury, pojawią się opady mieszane i większy mróz w nocy, ale śnieg przede wszystkim w górach. Udanego wieczoru i szampańskiej zabawy. Do zobaczenia.